Jestem, ja czuję, ja żyję, moje serce bije. Ja jestem, ja czuję, ja żyję, moje serce bije.
Witajcie, nazywam się Agata Szymkowiak, jestem żoną od dziesięciu lat, jestem mamą trzech synów, jestem również doradcą życia rodzinnego i od ponad dwunastu lat uczę metody naturalnego rozpoznawania płodności według profesora Józefa Rötzera. W dzisiejszym odcinku siedmiu minut z Jasiem mam za zadanie powiedzieć o tym, czym jest odpowiedzialne rodzicielstwo. Kiedy myślimy o rodzicielstwie, może nam się wydawać, że najważniejsze rzeczy to jest to, co się dzieje po urodzeniu dziecka, czyli wychowanie, przekazywanie wartości, wiedza, dbałość o taką kindersztubę, dobre wychowanie i tym podobne rzeczy. Oczywiście to wszystko jest bardzo ważne, natomiast ja chciałabym się dzisiaj skupić na tym, co się dzieje tak naprawdę jeszcze na długo, zanim zostaniemy rodzicami, na tym odpowiedzialnym rodzicielstwie u samego jego początku, a więc wtedy, kiedy planujemy pojawienie się naszych dzieci. Takim dokumentem, który, dokumentem Kościoła, który na ten temat bardzo dużo mówi, jest encyklika papieża Pawła szóstego Humanae Vitae. I chciałabym zachęcić do przeczytania, przeczytania tej encykliki. Ona jest bardzo cienka, proszę zobaczyć. Jest to lektura na jeden wieczór i może właśnie w Adwencie jest dobry ku temu czas. Ona porusza wiele kwestii, które nas bardzo często nurtują, o których ja też słyszę często, że nurtują osoby, które trafiają do nas do poradni. I można by bardzo dużo na ten temat opowiadać, co w tej encyklice się znajduje, ale czas jest ograniczony, więc weźmy się za temat odpowiedzialnego rodzicielstwa. Zobaczmy, co papież pisze. Biorąc najpierw pod uwagę procesy biologiczne, odpowiedzialne rodzicielstwo oznacza znajomość i poszanowanie właściwych im funkcji. Rozum człowieka bowiem odkrywa w zdolności dawania życia prawa biologiczne, które są częścią osoby ludzkiej. Więc żeby zostać odpowiedzialnym rodzicem, powinniśmy przede wszystkim poznać biologiczne procesy, które zachodzą w naszych organizmach. Dla mnie jest to bardzo logiczne, bo jeżeli mamy się zabierać za współdziałanie z Panem Bogiem w przekazywaniu życia, no to dobrze by było wiedzieć, skąd się co bierze, jak to działa i na jakich zasadach to wszystko jest oparte. Papież pisze dalej. Następnie, gdy chodzi o wrodzone popędy i namiętności, to odpowiedzialne rodzicielstwo oznacza konieczność opanowania ich przez rozum i wolę. Jeżeli zaś z kolei uwzględnimy warunki fizyczne, ekonomiczne, psychologiczne i społeczne, należy uznać, że ci małżonkowie realizują odpowiedzialne rodzicielstwo, którzy kierując się roztropnym namysłem i wielkodusznością, decydują się na przyjęcie liczniejszego potomstwa albo też dla ważnych przyczyn i przy poszanowaniu nakazów moralnych postanawiają okresowo lub nawet na czas nieograniczony unikać zrodzenia dalszego dziecka.
Tutaj papież porusza aspekt, o który pyta wielu narzeczonych, mianowicie oni czasami zadają takie pytanie, czy jeżeli chcą żyć po katolicku, to czy to oznacza, że powinni mieć tyle dzieci, ile tylko jest to możliwe biologicznie? No nie. Papież tutaj wyraźnie mówi, że mamy prawo planować naszą rodzinę, mamy prawo planować, ile chcemy mieć dzieci, w jakich odstępach, mamy prawo w pewnym momencie do decyzji, że na ten moment nie chcemy już planować więcej dzieci. Natomiast, żeby zachować to odpowiedzialne rodzicielstwo, powinniśmy zachować taką postawę otwartości na życie. Co to oznacza? Ano oznacza to, że jeżeli okaże się, że nasze plany na naszą rodzinę są zmienne od Bożych planów, to jesteśmy w stanie każde dziecko, które pojawi się w naszej rodzinie, przyjąć i pokochać. To jest to, co często też mówię w szkołach, kiedy trafiam do młodzieży, że jeżeli do, doprowadzamy do współżycia seksualnego, to zawsze musimy mieć z tyłu głowy taką świadomość, że w jego wyniku może począć się dziecko. Niestety po ich reakcjach, po reakcji młodzieży widzę, że oni często o tym nie pamiętają. My jako osoby, które chcą zachować to odpowiedzialne rodzicielstwo, powinniśmy tą świadomość cały czas mieć. I tutaj to odpowiedzialne rodzicielstwo właśnie oznacza, że jeżeli my nie zaplanowaliśmy dziecka, ale zaplanował je za nas Pan Bóg, to jesteśmy w stanie być dla Niego najlepszymi rodzicami, jak to tylko jest możliwe. I stosowanie, jakby zachowanie tej postawy odpowiedzialnego rodzicielstwa jest nam łatwiejsze, jeżeli stosujemy naturalne metody rozpoznawania płodności. Co to takiego są te naturalne metody rozpoznawania płodności? Ano, jest to bardzo naukowa, e, naukowa metoda, e, która polega na obserwacji organizmu kobiety e, i na podstawie bardzo czytelnych i łatwych w interpretacji sygnałów, jakie ten organizm kobiety jej daje, stwierdzania, w którym momencie jest płodna i może dojść do poczęcia, a w którym momencie kobieta jest niepłodna i do poczęcia może nie dojść. Zajmujemy się tutaj tylko płodnością kobiety, ponieważ u niej właśnie płodność jest cykliczna, czyli okresy płodności przeplatają się z okresami niepłodności, natomiast u mężczyzn praktycznie współżycie w każdym momencie może doprowadzić do tego, że mężczyzna stanie się ojcem. U kobiet nie jest to takie proste, dlatego tutaj na nich skupia się nasza uwaga. <clears throat> Natomiast rola panów też jest tutaj nie do przecenienia jako tych, którzy mają zachęcać kobietę, wspierać ją, motywować do tego, żeby zechciała to naturalne planowanie rodziny opanować. Więc jeżeli już kobieta wie, w którym momencie jest płodna, a w którym nie, i tutaj chcę powiedzieć, że bardzo ważną sprawą jest, że nie prognozujemy niczego do przodu. To nie jest kalendarzyk małżeński, metoda z lat trzydziestych ubiegłego wieku, tylko jest to, są to współczesne metody naturalnego planowania rodziny, które bazują na bieżących obserwacjach, czyli na tym, co kobieta widzi, a nie na tym, co jej się wydaje, że będzie. <clears throat> Dlatego metody te mogą stosować nawet panie, które mają bardzo nieregularny tryb życia, które mają choroby przewlekłe, które są po odstawieniu różnych preparatów i tak dalej, i tak dalej.
Tak, więc obserwacje to bardzo ważny aspekt stosowania naturalnego rozpoznawania płodności, a później para dopasowuje rytm swoich zbliżeń seksualnych do tego, czy chcą w danym momencie począć dziecko. Jeżeli tak, to współżyją w czasie płodnym, jeżeli nie, współżyją w czasie niepłodnym. To wymaga czasami od nich właśnie tego, o czym pisze papież, czyli opanowania wrodzonych popędów i namiętności przez rozum i wolę, bo nie będę tutaj ukrywała, że integralnym elementem stosowania naturalnego rozpoznawania płodności jest okresowa abstynencja seksualna. I tutaj jeszcze chciałabym dodać, że papież pisze również o tym, że w planowaniu naszej rodziny powinniśmy kierować się roztropnym namysłem i wielkodusznością. Ważna jest tutaj według mnie kolejność, czyli roztropny namysł jako pierwszy i wielkoduszność jako druga, ale połączone tym bardzo ważnym spójnikiem i. Czyli musimy się jakby zastanowić nad tym, kiedy planujemy naszą rodzinę, jakie mamy dookoła warunki, czy damy radę, czy nie damy rady, oczywiście tutaj w pełnym zaufaniu Panu Bogu. I do tego dokładamy wielkoduszność, tak żeby po prostu nasz egoizm nie przekreślił pięknych planów, które ma dla nas Pan Bóg. Metody naturalnego rozpoznawania płodności, to co mnie w nich najbardziej ujęło na początku, to jest to, że są to metody naukowe. To nie jest jakaś szarlataneria, tylko jest to konkretna, rzetelna wiedza. Profesor Retzer, autor metody, której ja uczę, którą też stosujemy, był ginekologiem austriackim, był lekarzem, a za tą metodą stoi cały wielki instytut naukowy, Instytut Naturalnego Planowania Rodziny według metody profesora Retzera. Profesor Retzer już nie żyje, niedawno temu zmarł, ale jego spuściznę przejęli następni, następcy i również w sposób naukowy tę metodę dalej badają i dalej uaktualniają, bo to jest kolejna rzecz, która bardzo ważna jest w metodach naturalnego rozpoznawania płodności, że to nie jest wiedza, którą mamy raz na zawsze, ale jako nauczyciele musimy ją aktualizować co dwa lata i musimy również cały czas jakby podlegamy weryfikacji naszej wiedzy i podlegamy też temu, że dowiadujemy się cały czas, czy metoda jest zgodna z najnowszymi doniesieniami naukowymi. Tak naprawdę zalet naturalnego rozpoznawania płodności jest bardzo dużo. Czas jest niestety ograniczony, mogłabym o tym mówić bardzo długo, więc skupię się na tych najważniejszych zaletach, o które najczęściej pytają osoby, które pierwszy raz stykają się z naturalnym rozpoznawaniem płodności. Pierwsze pytanie zawsze pada o skuteczność. Czy to jest skuteczne? Więc jeżeli chcemy, jeżeli planujemy poczęcie dziecka, to mamy około trzydzieści procent większe prawdopodobieństwo, że dojdzie do upragnionego poczęcia, niż para, która kompletnie nie wie, który czas w cyklu kobiety jest płodny, a który nie i który moment jest do tego jakby najbardziej optymalny.
Jeżeli zaś chodzi o odkładanie poczęcia dziecka, to mamy tutaj jak, jakby dla metod naturalnych objawowo-termicznych ten wskaźnik skuteczności jest na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć procent, a więc zbliżony do środków, współczesnych środków antykoncepcyjnych. Natomiast warto też pamiętać o tym, że naturalne planowanie rodziny to nie jest katolicka antykoncepcja. Tutaj stosujemy to zarówno w kierunku, żeby doprowadzić do poczęcia dziecka, jak i w takim kierunku, żeby to poczęcie odłożyć i to zależy tylko od naszej decyzji jako pary. Kolejna zaleta to jest możliwość zdiagnozowania pewnych schorzeń. Karta obserwacji cyklu, którą prowadzi kobieta, jest takim bardzo, bardzo fajnym narzędziem, na którym widać pierwsze symptomy niektórych chorób, czy też niedoborów, takich jak niedobór magnezu, na przykład niedobór żelaza, problemy z tarczycą, problemy z hormonami płciowymi i wiele innych. I tutaj jakby nie wchodzimy w kompetencje lekarza jako doradcy życia rodzinnego, jako nauczyciela metody, ale na podstawie tych symptomów, które widzimy na karcie obserwacji, wiemy, czemu się należy przyjrzeć albo na co zwrócić taką baczniejszą uwagę. Dzisiaj wiele się bardzo mówi o tym, że ważna jest troska o środowisko naturalne. Uważam, że to jest super. Natomiast myślę też, że warto pamiętać o tym, że środowisko naturalne to nie jest tylko tak bardzo w ogólnym znaczeniu planeta Ziemia, nasz ekosystem, w którym żyjemy, ale że środowisko naturalne to jest również ten najbliższy nam obszar, jakim jest nasz własny organizm. Dla dziecka, które ma się począć, myślę, że warto zadbać o to, żeby to środowisko, w którym ono się pojawia, było jak najbardziej czyste, jak najbardziej nieskażone żadnymi chemikaliami i jak najbardziej takie dla niego przyjazne. I właśnie tym również pomaga stosowanie naturalnego rozpoznawania płodności, ponieważ my tutaj korzystamy tak naprawdę tylko z czegoś, co mamy wdrukowane w nasz organizm, z tego naturalnego rytmu płodności. Nie korzystamy z żadnych środków chemicznych czy środków barierowych, mechanicznych. Po prostu korzystamy z tego, co dał nam Pan Bóg i uważam, że to, co nam dał, ta nasza płodność jest bardzo piękna i my możemy się tym pięknem zachwycić, właśnie zgłębiając to, jak funkcjonuje nasz organizm, do czego też zachęca w encyklice papież Paweł szósty. Tak naprawdę, żeby opowiedzieć wszystko o metodach naturalnego rozpoznawania płodności, potrzebne jest bardzo, bardzo dużo czasu. Taki pełny kurs metody naturalnego planowania rodziny według profesora Retzera to jest około dziesięć godzin. Bardzo żałuję, ale nie mamy tyle czasu. Dlatego chciałabym osoby, które są zainteresowane tematem, zachęcić do wizyty w poradni życia rodzinnego. Spotkacie tam specjalistów, którzy przekażą Wam rzetelną, fachową, naukową wiedzę na temat naturalnego rozpoznawania płodności. Niektórzy obawiają się, że e, będzie jakaś ingerencja w ich życie prywatne, jakieś trudne pytania i tak dalej. Nie. Tak naprawdę spotykacie ludzi, którzy przekazują Wam konkrety naukowe e, i ewentualnie pomagają Wam w interpretacji czy w obserwacji e, u, u, u Was samych. Nikt do niczego nie zmusza, a wiedzę myślę, że warto mieć, choćby po to, żeby sobie wyrobić na dany temat rzetelną opinię, taką, która bazuje na faktach, a nie na powtarzanych gdzieś w, obiegowy, w obiegowej opinii emocjonalnych jakichś tam informacjach. Dlatego chciałabym jeszcze raz zachęcić do kontaktowania się z doradcami życia rodzinnego, którzy są profesjonalistami, którzy opowiedzą Wam o tym, jak, jak te metody wyglądają i jak dokładnie należy je stosować. No i na koniec życzę udanego czasu Adwentu i serdecznie pozdrawiam. Z Panem Bogiem.
Jestem, ja czuję, ja żyję, moje serce bije.